No remnants were ever found of it. Feeling a hot bile with every fake smile. Though no evidence was ever found, it never went away completely. I tried to from the unholy sound of it. Another day gone, another night's dawn. Dark forces from the underground that never went away completely. How can I feel this empty? I will not recover.
Cześć, witajcie, z tej strony Wojciech, a to kolejny, pierwszy <laughs> odcinek z Alana Wake'a. No tak, chłechłeszki. Chłechłeszki. Cześć, witajcie, z tej strony Dasnius, a to pierwszy odcinek z Alana Wake'a. Mm, tak, oczywiście, oczywiście, dobra. Bez, nie przedłużamy, zaczynamy gierkę. Gierka jest zajebista. Ja się teraz zamknę.
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear.
Mm, gra jest naprawdę fajna.
The victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one.
Mm.
The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake.
Iron Rider.
I'm a writer.
Hmm.
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse, for some urgent reason I couldn't remember.
Tak, do latarni. Oczywiście jedyne bezpieczne miejsce.
I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
Jep.
I'd seen a hitchhiker too late.
Zobaczyłeś go. Ależ na pewno.
He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
On nie ma światełka. I ciałeczka też. Hmm. Dobra, muszę mówić wyraźnie, bo życie będę przy mule nie gadał.
Suddenly, his body was gone. I was in shock and whiplash.
Nightmare.
I could hardly stand up.
No tak, ledwie trzymałeś na nogach. To jest fajnie, spoczko. Światło, y, nie. Run, run, run forward, run. Dobra, tam coś jest? Nie. Tu już nie ma tych znajdźków? Czy nie wiem, właśnie nie wiem, czy to są znajdźki na początku. Raczej nie. Aha, fajnie. What? Dobra, idziemy. Oczywiście, czy do jego książki leżą? Tak.
I had to go The lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
On się tak szybko męczy. Ja, jest termos. Tam, idziemy tam. Hm. Ale najpierw, najpierw idziemy po tą.
The bridge had collapsed. I'd have to find another way to the lighthouse.
Ja czemu nie pokazuję? Czasem grałem bez nagrywania, to mi akurat pokazywało, nie? Facepalm. Fu! Dobra. Okej, przepraszam, ale miałem najazd na pokój. To jest oczywiste.
You don't even recognize me, do you, Ryder?
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Nie, nie macie. Nie ma tu żadnego gościa psychicznego. A, to coś rozjebuje. Dobra, idziemy. What? No skąd? Dobra, dwadzieścia osiem F P S, nie najgorzej. Jak to przegapiłem? Nic nie przegapiłem. Oj. You can't stop me, oh fuck. Czego mnie pałkie to mnie bije? Lol, nie widziałem.
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
Naprawdę fajne, wiecie? Dobra, run. Biegniemy. Ale on biegnie, gonicie coś. A ty se idziesz. Przebiegniemy? O, o może być, nie, nie gorzej. I most runął. Oczywiście, wszystko, nice.
Mister Wake, it's me! Lee Stewart, remember?
To do domu, do domu, do domu.
Oh no!
No pewno zbyt kto jeszcze jest, ale... Daj, daj.
No! Damn it, die! No! No!
Chłop. Dlaczego nie wszedł do tego domu?
Jest tutaj coś ciekawego?
There's only way out.
What? Nie. Yy, na łóżko, na łóżko. Łóżko jest jedynym bezpiecznym miejscem, ale to jest ładniejsze. Dużo oczek. Jep.
The cabin was a death trap. I had to get out.
On tak. A.
Follow the light.
Światełko mnie uratowało. Yy. Sam.
You are hurt. You should go into the light. You are only safe there.
Dobra, idź do bezpiecznego miejsca. A to to zbliżenie jeszcze przy okazji. A. No.
Well done. I have something important to tell you.
O. Ciekawe jaką.
It goes like this.
A.
For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand?
No.
No. Nope.
Follow my light.
Og. Ciekawe, czy da się ten przejść tam, zanim on to poskłada. No nie, oj, przepraszam.
I entered the lake.
Cofnąłem mikrofon. <laughs> Dobra, muszę mieć wyraźniej.
Darkness is dangerous. It's sleeping.
It's dangerous. I'm in.
It knows you coming. It will wake up.
Jeśli ktoś gra w LoL, to będzie... To wie, co ja mówię.
I will show you the most important thing.
Fuck!
The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again.
Give me...
Take light.
F bro, wait.
Turn your flashlight toward him and burn the darkness off.
Cześć. Oj, no co mnie pchasz? Też ci popchnę. No też cię popchnę. O, widzisz.
You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here.
Bu, bu, bu. A, nie zabiłem go. Tak, no oczywiście, że nie umiem strzelać. What? Ile ja do niego buję?
Good. You've done well.
Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now.
The Dream. Dobra, oczywiście się będzie się wydarzy, nie miałem strzelać, no to ale dobra.
The terrible darkness was taking over. The lighthouse was the last safe place on Earth.
Ale dobra. Już wiecie, co mówiłem o bezpiecznym miejscu.
This way, and now I'm gonna.
Jep. Gdzie ty jesteś tam? Nie wiem, coś zacząłem. No dobra, jeszcze tak. What? What? Muszę sobie baterię. What? Nie, nie mówcie, że będę jedynym hardcorem, który padł samouczku. Nic nie ma, nie, dobra. Jak to jestem martwy? Nic nie jestem martwy. Boom. Dobra, idziemy. To też sobie przeładujemy. A, spoko. Brak baterii, dobra. Forever. Właśnie nie wiem, czy da się, da się tam odwrócić, nie wiem. Biegniemy do latarni. Fuck. Myślę, że będę jedynym hardcorem, który zginie w samouczku. Albo wstępie do przynajmniej do gry. Przecież tak to będzie porażka. O. A to jest termosik? I teraz do domu. What? Bum, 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 bum. Uh, dobra, będę się zachować jak nieogarnięte pięcioletnie dziecko. Ale spoko. Light be light.
Łop. Dobra, nie będę się darł. Oczywiście znowu się nie będę... Jak, my, jak przyjdziemy Alana Wake'a, to zajmiemy się za co? Amnezję. Tak. Wake up. Dobra.
Baby, just another nightmare. Everything's fine. You dozed off.
Right. A little more than dozed off would do this for everyone.
Cheer up, handsome. We're here.
Sorry, ale musiałem wyciszyć telefon. Hmm. Dobra. Jesteśmy na promie. W samochodziku. Welcome to the Bright Falls. Lol, komputer mi nie grzeje. Bez kitu wtedy była nocą. I większość filmów. Torebka.
Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman. I want a shot of you with the town in the background.
<laughs> Sure. I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear.
Możemy tam wejść? A, nie ma nic tam. Dobra. A, tędy nie przejdziemy. Szukam, bo to mogą być gdzieś termosy skałą, ale mogę do tego też? Czekaj.
Alan, before I miss the shot.
Damn yuppies.
Skąd cię poznaję? Nie wiem, nie, nie wiem czy to, czy sądzę dobrze, ale w przyszłości się dowiem, czy dobrze. Będzie easier. Cześć. Hej. Jestem ładny, nie? I masz brzydką kurteczkę.
You picked a good time to visit our town. Deerfest is just two weeks away.
Ale ładne takie coś, o.
Deerfest, huh?
To.
Did you hear that, Hines?
You have a lovely voice.
Robię to zdjęcie.
If you don't mind me saying.
Just a couple more.
I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you.
Yeah, I'm Alan Wake.
I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mister Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host of the local radio station. Any chance I could get an interview?
Look, Mister Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand.
Fair enough.
Dobra.
Trust me when you Not a hard man to track down if you change your mind, though.
Mm.
I hope you two have a lovely
Me too. Dobra.
Very nice. I got a couple of really good ones.
Fajne zdjęcie, nie?
You made a friend.
A ty masz fajne dżinsy.
That's cute.
Right.
Yeah?
Hey, bestseller. How's my favorite writer? Are you there yet?
Barry. Yeah, we just got
Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure
Teraz kolejny, mam już trudny odcinek. Wojtek bawi się łańcuchem.
I want to make sure you can relax, sharp. So, how is the place? Has it got your creative juices flowing?
Barry, we're just settling in.
Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. Just looking out for you, buddy. Talk to you later.
I love you too, Barry.
You know he's going to be calling you every five minutes.
Barry is Barry. I can always turn off the phone.
What did I tell you?
Text message from Barry. He says hi to you too.
Alan, we're here. Come on, let's get back to the car.
Teraz idziemy do samochodziku. Jep.
We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mister Carl Stuckey. He's waiting for us.
Jak to czeka? Nic nie czeka.
I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, fifteen minutes.
Sure.
Alan, thank you for coming.
I love you too. Go on.
Nie ma sprawy.
I promise to behave. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody.
Welcome to the Oh Deer Diner.
Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for...
Mister Wake, Alan Wake. Oh, God, I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am.
I'm glad to hear that.
Rose.
Rose, I'm looking for Mister Stuckey. Carl Stuckey?
Carl? Of course, Mister Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment.
Dobra.
Can't believe it. I got all your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window.
And to keep it here. Well, I get it.
Nie ma już tych.
Good for you.
Cześć. Hejo.
Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now.
Masz fajną przepaskę. Tylko brakuje ci drewnianej nóżki.
In the jukebox.
Ale teraz ci już mogę zrobić.
I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Bad circulation.
Are you serious?
Yeah.
Coconut again? You disgust me. Call yourself a rocker. Unbelievable.
Uh, it does that. Get stuck. Yeah, you need to give it a good solid whack.
Latarkę z amnezji. Daj mi ją.
Go in there, young man. You can hurt yourself in the dark.
I think I can handle it now. I didn't want to wait. I wanted to find Stuckey, to get the key and get out as soon as I could.
Hello? Mister Stuckey?
Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake.
Okay.
I wish you a good stay, but I'll be back
Tak, spoko. Będzie fajnie, oczywiście. Wszystko będzie spoko.
to meet your wife.
Jak to musisz? Nic nie musisz. O ja nie.
Thanks.
Spoko. Dobra, to możemy się już stąd wydostać.
Cauldron Lake is a special place, very inspiring.
No tak, wiem.
You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the
Co, poszelicie? Daj mi tą lampkę. To właśnie byłoby fajne, by tak sobie z taką lampką chodził.
Even that sounds better than your singing.
Are you all right?
The Andersons, they're, uh, local musicians. We're Doctor Hartman to come pick them up.
No jasne. Dobra. Wychodzimy z restauracji. Bye bye. O, mamy wszystko.
Mission accomplished. The key and the directions.
Jem.
My hero. I got some flashlights, just in case.
Jasne, dzięki.
Hey, wait! Missus Wake! Your... your keys!
That diner was a real nut house.
Jasne.
Can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book.
We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay?
Okay, we can talk about this later.
Dobra. W tym momencie
Here on P B S.
I don't want to talk about it.
yy, myślę, że jak dojedziemy, to dokończymy odcinek pierwszy.
I want to get my own. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in two years. Not since my last book.
Szkoda. Naprawdę szkoda.
And now the weather. It's gonna be a clear night, so you folks from the big city might want to look up every once in a while. See those stars winking down at you. It gets pretty dark out here. I'll let you way.
Muzyczka zarąbista. Czyli pierwszy odcinek jest taki totalny typowy wstęp do fabuły. Poznaliśmy bohaterów. Jeszcze co to możemy... Czego te, te, te ujęcie takie, taki nazwa bohaterów mi się z jakąś grą kojarzy, ale właśnie nie wiem z jaką.
It's something, all right.
A możemy iść ten...
I'll get you inside safe and sound before it gets dark.
Do tyłu. Sprawdzimy.
And I've got the flashlight. Alyssophobia. The fear of darkness. I wanted to make sure we on before sunset.
No trochę się nie dziwię. Idziemy stąd, papa. Ale prawdziwie to nie wygląda.
Zobaczymy, da się... A, to jest samochodzik. Lol, nie wiedziałem, że to jest taka otwarta mapa. Ja, termosik! Da. To. Przy takim ładnym czymś...
Obviously got its name from the shape of the island. It looked like a giant bird beak. That was the reason the lake was a cauldron.
A, bez kitu.
There was a dormant volcano here.
To w tym miejscu sobie dzisiaj zakończymy odcinek. Dzięki za oglądanie. No fajnie było. Trzymajcie się i cześć.